Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i taki kolorowy pomysł Lotto.
Czwartkowa premiera, nowa.
Nazwali to Wow, zdrapka.
Widać.
No, czy ona będzie wow, to się za chwilę okaże.
<laughs> Ale jest ładna, podoba mi się bardzo.
No, taka wesoła, kolorowa.
Wesoła. <laughs> Że on ma dolarki w oczach, no.
Tak, szukać będziemy oczywiście tytułowego napisu wow.
Tak.
A ten napis może nam dać jedną z tych tutaj wygranych, albo być częścią tej sumy, czyli od 10 do 500 tysięcy.
Jeju.
No i cóż, jeszcze poszukamy sobie przy okazji liczb, ale to tak jak zawsze.
No i napisu, nie? Bo, aha, mówiłeś.
No to o napisie już właśnie wspomniałem.
Dobrze.
Także no zobaczymy.
Mamy po kolei od piątki do ósemki.
I zobaczymy, czy wśród tych zdrapek kryje się jakaś taka lepsza, szczęśliwsza. Czy będzie jak zawsze.
<laughs> Oby nie, jeju.
Zobaczymy. Oby nie.
<laughs> Dobrze, to zaczynasz, tak?
No dobrze. No mogę zacząć to już tak.
A, już widzę, że zaczynasz, dobra.
No dobra, zobaczymy, co ten koleś z okularkami, dolarki, znaczy lornetką z dolarami, co nam tutaj wypatrzył. Dobra, szukamy. Mamy tak, na początek 42, 13, 43, 37 i 17. No i postaramy się to tutaj odnaleźć. A tak, zaczęliśmy od oboczka, od szesnastki.
Uff, już myślałam, że to było 16, że to miało być.
No tak, 33, 11, 18 obok z drugiej strony. No, drapie się nawet fajnie. 39, 31, 46, 44, kolejny bok, 34, 36, o, znowu blisko, 59, 32, 55, 29, 25, 20 żadnych nie mamy, 57, no 50 również, 26, 14 obok, 23, no i pierwsza, 49, pierwsza pusta.
Ja. <laughs> To coś źle wróży nam tu. <laughs> Dobrze, teraz ja wam, kochani, z numerkiem 8.
A zapomniałem mówić, że to moja siódemka była, ale dobra.
A właśnie, no. Dobra. Weźmiemy jeszcze tak.
O, no tak trochę. Mhm.
Teraz będzie chyba dobrze widać. A ja mam tak 33, 57, 41, 23 i 29. A mamy 45, 11, 36, 21, 32. Też oboczki widzisz?
Mhm.
No.
Już się zaczynają pojawiać.
<laughs> One nas kochają.
Coś na razie mało wow.
12, no. 14, 44, 59, 31, teraz trzeci rządek, 39, mogło być 29, 17, 34, 47 i 28, no, 58 kolejny, 13, 15, 56 i 25.
Też obok. No, czyli twoja pierwsza.
No niestety mamy C i K, czyli pustak, ósemka pusta.
No niestety. To teraz moja jeszcze została z numerem 5 tym razem. I co ja tu szukać będę? 56, 14, 33, 32 oraz 31. O, patrz jak po kolei.
No widzę właśnie, a co będą?
A zaczniemy od dwunastki.
40 pewnie.
Mamy 24, 38, 49, 35. Pierwszy rządek nic nam tutaj nie przyniósł. 28, 43, 26, 59 i 22.
No dajcie chociaż jeden zwrocik.
53, no nic na razie nie ma. 23, 57, 29, 17, 47, 48, 25, jeszcze dwie szanse mi tylko zostały, 41 i na koniec 54.
Nie, nie.
No, u mnie niestety pusto.
O kurcze.
Mhm.
Dobrze. I moja z numerkiem 6, kochani. O, też ostatnia. A, tak chyba będzie dobrze, nie?
Będzie ok.
Ja chciałam tu oczy drapać.
Nie, nie.
A tutaj coś daje?
Nie, tam nic nie ma.
Nie? <laughs> Nie ma bonusa. 35, 13, 55, 47 i 27. A mamy 43, 51.
No, przydałaby się chociaż jedna.
To będą wszystkie cztery po kolei puste. 42, 28,
No, byłoby to mało pocieszające.
36, znowu tymi obokami daję.
Mhm.
<laughs> 33, 48, 37, 57, 2. Trzecia linia. 18, 19, 46, 53, 24. No co to jest za zdrapa? 49, 38, 12,
Niedobrze.
25 i 23. Nawet mi się tu już odsłoniło R.
I tutaj drugie było K.
Gdzie ty widzisz?
A tu koło.
O, tu już było. No niestety, kochani, zdrapki po kolei. 5, 6, 7, 8 numerek. Pustakowe.
No niestety. Zdrapka ładna, ale niesprzyjająca nam niestety.
Ładne. No może nie miało być po kolei, no ale tak pani dała po kolei, pan dał po kolei, no to wiecie, no. A my myśleliśmy, że może chociaż jedna, jak po kolei, że on da, nie?
Chociaż jedna to tak.
Cokolwiek.
No ale pewnie popróbujemy, są gdzieś do miksów ją weźmiemy pewnie.
No i nic. No na pewno do miksu będziemy ją brali. Będziemy, jak to się mówi, szukać tej wygranej w tej nowej zdrapce. <laughs> Żeby było to wow. <laughs> Mniej, nie?
No, fajnie by było zobaczyć.
Kochani, my Wam życzymy wspaniałej tej premierki, bo zdrapeczka jest naprawdę ładna, ale widzicie, jak dała nam pięknie. No, ładnego, okrągłe zero. My życzymy Wam dużych wygranych. Wygrywajcie jak najwięcej w tej zdrapce. No i oczywiście <clears throat> spotkamy się na naszych kolejnych odcineczkach.
Które już wkrótce.
Mamy nadzieję właśnie, że będą lepsze. No, tego oczekujemy i czekamy na to właśnie, na tą fajną wygraną. <laughs> Także życzymy Wam przyjemnego albo dzionka, czy wieczorku, jak tam chcecie, jak tam będziecie oglądać. No i również pozdrawiamy Was ciepluteńko. Do zobaczenia na następnym odcinku.
Pozdrawiamy, pa!
Buziaczki, pa pa!